Cześć kochani, mamy to. Udało się osiągnąć trzy tysiące godzin odtworzeń, a to oznacza, że już niedługo będziecie mogli wspierać mój kanał i w tym miejscu chcę Wam serdecznie podziękować. Chcę Wam podziękować za to, że byliście ze mną przez te ostatnie siedem miesięcy i zrobiliście coś, e, czego nigdy się nie spodziewałem, tak? Pomogliście mi stworzyć kanał, który nawet jeśli ciągle jest mały, nawet jeśli ciągle ma raptem dziewięćset subskrybentów, to jest już kanałem rozpoznawalnym, e, i kanałem, który coraz częściej trafia pod strzechy <laughs> w całym kraju. Dziękuję Wam za to. Em, Na pewno już niedługo zaczniecie zauważać niewielkie zmiany, a ci, którzy zechcą mnie wspierać, dostaną sporo rzeczy tylko dla siebie. Dziękuję, trzymajcie się. Cześć.